Cześć, ja jestem Skyref, a to są krótkie <clears throat> I, N, to chyba N, F, O, to są krótkie informacje. To jest krótkie info. Yy, to tak, jak wiecie, promil wyjeżdża, ale ja się nie poddam i chcia chciałam zrobić jakąś serię, zagrajmy z Skyrefem, na pewno będzie tam dużo humoru, bo to jest najważniejsze, żeby być nieogarniętym. A więc ja będę bardzo nieogarnięty w tych, tych, tych. I macie, zaraz zobaczycie, co macie do wyboru. Dobra, pierwszą kategorię, jaką mamy, to... Zagrajmy wy. Zagrajmy wy może być ze wszystkiego, ale jeśli będziecie chcieli zagrajmy wy, piszcie w komentarzach jeden. Yy, I zagrajmy wy, ja wymyślę, z czego to będzie. Na pewno będzie pełny humor, ok? Druga kategoria to recenzje. Yy, będziemy, będę przedstawiał, będę różne gry, grał w różne gry i wystawiał ocenę. I czy warto zagrać nie, czy nie. Czy warto wydać pieniądze na tą grę, czy warto ją omijać. Trzecia kategoria to prezenta- jakieś prezentacje P. Języczek. Będę prezentował gry, nie będę mówił, czy warto grać, będę po prostu coś mamrotał, la, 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 bla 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 i będę grał w jakieś gry. Na przykład będę mówił, jak to jest typ i na przykład free to play albo no takie, takie. Yy, no to pre prezentacje to jest trzy, a recenzje to, to będzie dwa, tylko nie zrobiłem dwa. Czyli je, jeśli chce, chce, chcecie zagrajmy wy, w komentarzach piszcie jeden, jeśli chcecie rece, jakieś rec, recenzje, piszcie dwa, jeśli jakieś, jakieś prezentacje, języczek, piszcie trzy. Yy, no to do usłyszenia. Hmm. Do usłyszenia!